Zmiana kluczyka zwykłego Audi, Volkswagen, Skoda, Seat. To jeden jest akurat od Audi. Naprawdę. No taki scyzoryk. Nówka sztuka, trzeba pojechać dorobić. Teraz tak. Dorobić to dorobić, nie? Ten się rozpoławia i tam będziecie mieli pestkę immobilizera, którą wsadzacie. Proszę bardzo, to odjeżdża tak. Tu przekładacie, jeśli macie, ale nie macie pewnie, od centralnego zamka. Cały sterowniczek mały. Teraz tak, to żeby rozpołowić, wsadzić tam pestkę. Tutaj jest taka malutka śrubka na gwiazdkę. Polecam taki śrubokręt. Rozkręcacie i przekładacie, co trzeba. Jego najprościej jest, no, jak jest rozebrany, najprościej jest go podważać nożem. I tu jest owa pestka, którą trzeba wyjąć. Jest wklejona i wychodzi dość ciężko, trzeba uważać, żeby jej nie zepsuć. Najlepiej myślę, że podgrzeję to opalarką i spróbuję to wydłubać. Dobra. Niestety to nie jest takie proste. Musiałem troszkę szczypcami porozginać tutaj. Ale już chyba teraz powinno wyjść. Taki fajny jest to. Pewnie wyjdzie, pewnie. Może już wyjdzie, zaraz zobaczę. No i dobra. Jeszcze coś tam klej trzyma, ale to zaraz. No i już jest. Tak to wygląda.
I teraz tą pestkę należy przyłożyć do tego kluczyka. Jak odkręcicie tą śrubkę, to to wsadzacie tutaj. Pestu nie można tam delikatnie sobie jakimś, nie wiem, polecam wsadzić. Wsadzacie tu. Tu musicie wsadzić. Natomiast to wam dociśnie, że ona nie wyleci. Skręcacie to wtedy na śrubkę i macie gotowe. Jak ktoś chce, to może sobie to wkleić, ale później już będzie ciężko to wyjąć. Idealnie pasuje. Jest sztywne, nie trzeba wklejać. Tak oto tam głęboko siedzi. I teraz trzeba złożyć to do kupy i skręcić. Skręcić to małą śrubką. Dobra. Śrubka wkręcona. Kluczyk złożony. Działa. To się tylko wsuwa. Teraz można jechać na miasto. Do kogoś, kto dorabia klucze, niech to robi. Musicie też zwrócić uwagę na groty, aby były takie same jak te, aby można było to dorobić. Czyli tutaj te części. Części, grubość i długość. Dobra, dzięki za obejrzenie, do następnego.